Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Leon. Dziś nagrywam sobie odcinek, gdzie będziemy nagrywać właśnie, że lecę na wakacje. Subskrybujcie kanał, zostawcie lajka i zobaczcie całą przygodę. Jesteśmy już po odprawie, wszystko było dobrze i kierujemy się na samolot. Mamy za godzinę i 5 minut. Zrobię wam przebitkę. Wydaje, że fajne przebitki nagrałem. Właśnie odlatuje lot, który... Poczekajcie, nie widzicie go, ale właśnie odlatuje lot, który właśnie przed chwilą nagrałem na przebitce. Tam widzicie, sobie stoi. My mamy lot za, proszę Państwa, za niecałe 50 minut. Strasznie głośno właśnie wchodzimy, tu jest samolot jeden. My wchodzimy w samolocie, jak tu widzicie. Tak to wygląda, taki widoczek, Sky Express tam idzie, jest w zachód. Widzowie, właśnie dolecieliśmy. Jesteśmy w Zadar. Dlatego do zobaczenia. Lecieliśmy, jesteśmy już w Zadarze. Subskrybujcie kanał, zostawcie lajka i to koniec tego filmu. Dlatego pa, pa.